Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu KIO24.org. Proszę Państwa, w ramach cyklu dotyczącego nowego prawa zamówień publicznych, tym razem przyjrzymy się tematowi, który był i wymagał rozwiązania ustawowego, a który był problemem i dla wykonawców, i dla zamawiających. Mianowicie kwestią terminem związania ofertą. Mianowicie, proszę Państwa, jak Państwo zapewne wiedzą, w SWZ, czyli specyfikacji warunków zamówienia, określa się termin, w jakim oferta obowiązuje. I w tym terminie, co do zasady, zamawiający książkowo, podręcznikowo powinien dokonać wyboru oferty. Czyli w momencie, kiedy ta oferta jest ważna, tak długo jak jest ważna, tak długo powinien zamawiający dokonać tego wyboru. Natomiast problem polegał na tym, że nie wiadomo było, co zrobić w sytuacji, kiedy ta oferta przestała już obowiązywać. Termin uległ zakończeniu i w związku z tym wykonawca już nie był związany tą ofertą. I tutaj w sukurs idzie właśnie nowe prawo zamówień publicznych, odpowiedni przepis dotyczący właśnie wyboru oferty najkorzystniejszej. W momencie, kiedy będziemy mieli sytuację taką, że zamawiający dokona wyboru i zorientuje się, że najkorzystniejsza oferta już skończył jej się termin ważności, będzie mógł dokonać tego w następujący sposób. Zamawiający będzie bowiem musiał zapytać wykonawcę na piśmie, wyznaczając mu odpowiedni termin na odpowiedź, czy wykonawca podtrzymuje tą ofertę i jest gotowy zawrzeć umowę. Jeżeli taki wykonawca odpowie, mogą zawrzeć umowę, mimo że termin związania ofertą już upłynął. Natomiast w sytuacji takiej, gdy nie będzie odpowiedzi od takiego wykonawcy, to zamawiający będzie mógł zadać takie samo pytanie drugiemu w kolejności wykonawcy, czy wyraża zgodę na zawarcie umowy o wykonanie zamówienia publicznego. To bardzo dobre rozwiązanie. W naszej ocenie nowa ustawa Prawo zamówień publicznych właśnie wychodzi naprzeciw potrzebom rynku zamówień publicznych i rozwiązuje te tematy, które były przedmiotem wątpliwości na kanwie poprzedniej ustawy. Dlatego warto śledzić nasz kanał na YouTubie i nasze informacje o zamówieniach publicznych, bowiem będą mogli Państwo na bieżąco wiedzieć, jakie sprawy są rozstrzygane właśnie w nowym prawie zamówień publicznych. Proszę Państwa, jednoznacznie trzeba powiedzieć, zamawiający nie będzie już miał pustki prawnej co do wyboru oferty, kiedy termin jej związania ofertą upłynął. Zadaje pytanie i dostaje konkretną odpowiedź. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu KIO24.org. Dziękuję i do usłyszenia.